Drop zone to the blocks gone.
Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj leito, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Jak widzicie, dostaliśmy nową tapetę Cela. Oczywiście jak wejdziecie w menu, macie Wallpaper Settings i tutaj są do wyboru wszystkie tapety, jakie są aktualnie dostępne. Ponadto dostaliśmy także 5 kopii Herkulesa, który klepie się w zadek, także jeżeli ktoś nie odebrał, to możecie odebrać to wszystko w giftach oraz 50 kolejnych DS-ów dostaliśmy. Także bardzo fajna sprawa. Drugi raz chyba 50 albo pierwszy raz było 30, coś takiego. I z tej okazji, że tyle DS-ów nam dali, trochę eventów porobiłem nowych i tak dalej, to uzbierało się znowu ponad 1000 DS-ików, więc zrobimy sobie summony. Zrobię znowu zestaw 4 multi na Gohanie i 4 multi w innym filmiku na Celu i to na pewno będzie już koniec. Także zobaczymy kolejne szanse, czy coś poleci. Zobaczmy sobie w skauterze, co tam dla przypomnienia jest. Oczywiście no głównie chcę tutaj Gohana i nowego Androida też jest spoko. Oprócz tego no, transformujący się Vegeta może być ok. Gogetę też przygarnę. Transformujący się Goku chyba jednej kopii mi brakuje do stówki, więc może być. A całą resztę tak czy inaczej mam, więc mniej lub bardziej interesujące są tam karty. Oczywiście głównie celujemy tylko i wyłącznie w LR Gohana. Także nie przedłużając, robimy pierwsze multi, tak jak wspomniałem, to będzie taki zestaw standardowy, czyli 4 multi, 3 płatne i czwarte darmowe. I zobaczymy, czy uda się jakimś cudem wyłowić tą LR-kę, czy będą to stracone DS-y. Mam nadzieję, że coś poleci. <clears throat> Ok. Początek nie za ciekawy, mieliśmy tylko SSJ. Jest i Herkules. Do podbicia superataku może być. Jak go zrobimy na SR, to będzie trochę więcej procent dawać. No ja nie mam szczęścia na tym banerze, ale może to dlatego, że na czwartej rocznicy tak dobrze posypało, to tutaj nie chcę lecieć. Okej, mamy Super Saiyan Goku GT. Dosyć stara karta. Uuu, Kefla, nice! W końcu Kefla. Od samego początku polowałem na Keflę. Jest prawie że na każdym banerze. Prawie że na każdym banerze jest ta karta. Jest na tych wszystkich jakichś banerach śmiesznych, ticketowych, nieticketowych i tak dalej, a mi nigdy nie poleciała. Wow, w końcu jest jakiś lider dla Potary i w końcu jest Kefla. Okej, super, no to tutaj się cieszę, że w końcu poleciała. Dosłownie, od samego początku na nią polowałem i ani razu nie leciała. To tak trochę historia jak na przykład z czym? A z Rage Vegetą. Też go od początku chciałem. O, mamy Rainbow. Też od początku Rage Vegetę z Bulmą chciałem, a dopiero mi poleciał tam o wiele, wiele później.
W ogóle ciekawe, przez wszystkie te summony tutaj z okazji 300 milionów nie miałem ani razu pęknięcia ekranu. Ani żadnego buy guys i tak dalej. Ciekawe, jak to się dzieje. A podczas czwartej rocznicy co chwilę coś było. Okej, czy będzie jedna karta SSR, czy jednak coś więcej? Chyba jedna. I jeszcze taka, wiecie, <laughs> Ribrianne nie za dobrą ma reputację jako postać. <laughs> Nie jest moją ulubienicą, o tak. Okej, dwa multi, Kefla jest, więc już się cieszę, fajna sprawa. Lecimy dalej. Jeszcze dwa multi zostały na Gohanie. Okej. Mamy trzech przydupasków. Bez szału, bez rainbow, bez jakichś czarnych włosów czy coś. SSJ2 tylko, czyli wszystko standardowo. Więc nie ma tutaj co się spodziewać cudu. Na pewno nie jest to summon na wagę LR-ki. No dobrze, że jest to chociaż ta ostatnia karta, nie? Gwarantowana, mówię, no. Tam nie wiem, z rok, 2 lata temu, jak nie było gwarantowanej karty, to można było wydać po 200-300 DS-ów i nie mieć żadnej SSR-ki, nie? Okej, Intelligence Whis. Nic specjalnego, że tak powiem. Dużo kopii mam tej karty. No i ostatnie multi, jeżeli chodzi o Gohana. Ostatnie multi, ostatnie darmowe i raczej żegnam się z tym banerem, właśnie tym multi. Więc jeżeli tutaj Gohan nie poleci, to raczej już go nie zdobędę. Okej, Kamehame. A, tak samo najprawdopodobniej. SSJ2, dokładnie. Boom. No, czyli raczej będzie tylko jedna karta niestety na końcu. Yajirobe. Jest Gohan, okej. Trochę kasiory. Do baby posprzedajemy to wszystko. Znowu Yamcha. Great Saiyaman. Mr. Buu. I co tu będzie na końcu? Może coś w miarę. Uuu, fizyczny Ultimate Gohan. No szkoda, że mam go na 100%, tak? Inaczej to bym go przyjął. Zobaczmy sobie tak naprawdę, co wyleciało. Nie było cudów. 5 kart SSR, z czego tylko jedna, czyli Kefla nowa. Także z Kefli się cieszę, będę musiał sobie pozdobywać do niej resztę medali. Ale poza tym cudu nie ma. W każdym razie jeszcze będzie filmik nagrany z Cela i prawdopodobnie to będzie wszystko, jeżeli chodzi o moje przygody tutaj z tym banerkiem. Także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do następnego. Na razie, cześć.